Dzień dobry.
sto szesnaście złotych.
O, dziesięć.
Tu czy też albo czy to będzie nazwisko?
Mhm. Dziękuję, do widzenia. Witam wszystkich, tu Hikomikos. Byliście świadkami właśnie, jak dostawałem przesyłkę ze sklepu isa kropka p l. Szybko, łatwo i wygodnie. Wczoraj zamówiłem, dzisiaj już jest. <clears throat> No to co? Chcecie pewnie, żebym wam ją otworzył jakoś. Tylko jak? Snorlax już czeka, miał być na pierwszym planie. <clears throat> A więc tak. Tutaj otworzymy. Otwieracz by się nam przydał. Już jakikolwiek nożyk. Może tak. No i tak, co mamy w środku? Od razu widzę, że jest wow, bo <clears throat> dostałem parę gratisów. Paragonik, elegancki, Tempest, jeden, Tempest, drugi. Choć nie wiem, tu Snorlax może. Żebyś... Nie, no dobra. Co dalej? Już nic nie ma w środku. <clears throat> Chimchar, ciebie wywalam, bo mi tu przeszkadzasz. Mm, zamiast takich kartoników to mi mogli tutaj wrzucić boostery. Powiem szczerze. No ale wszystko, już nic. Jakaś folia też niepotrzebna. Mamy boosterek Pokemon Diamond and Pearl Great Encounters. W blisterku, elegancki. Hmm. Będzie unboxing niebawem. O, świetnie. Karty w języku angielskim. Polski blister. I tu mamy tak, odznakę wody, jakąś tam tego serducha, tego kamienia, tego Tego, tego. Książeczka, mój osobisty przewodnik. I tutaj mamy jeszcze takie coś. Tutaj kartka jakaś taka byle jaka. <clears throat> Naklejki Red Search Challenge, Erika's Challenge, Certified Coach, Brock Challenge, Giovanni Challenge, Blind Challenge. I tutaj promo. Mew, energia, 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 energia. O, z, z tego, z Gym. Energia, Arcanine promo, Misty Poliwhirl z Gymów. Świetny. Articuno promo, Rocket Sneasel Winner. Wow. Scizor promo i Jigglypuff promo. No i to był unboxing przesyłki, którą dostawałem właśnie. Dwa Tempesty niebawem i blistery Great Encounters. To tyle, na razie.